Kiermasze organizowane w pałacu stały się swoistą wizytówką Łomnicy. Za każdym razem przyciągają setki osób. Dziś nie było inaczej, a odwiedzający mogli wybierać spośród różnego rodzaju smakołyków, ozdób choinkowych czy rękodzieła prezentowanych na kilkudziesięciu stoiskach ustawionych na pałacowym folwarku.
Dzisiaj możemy zobaczyć przede wszystkim piękno wszystkich wyrobów dolnośląskich regionalnych, tutaj w jednym sercu skondensowane. Cały ten kiermasz to jest, można powiedzieć, dziecko pani Elisabeth. Tutaj głównie chodzi o to, aby ten przedświąteczny czas miło spędzić fajnie podczas zabawy, wspólnego kolędowania, żeby troszkę tej tradycji takiej przygotowania do świąt, żeby pokazać ludziom, że można wyjść z domu, że można się ciekawie w Jeleniej Górze i w okolicach bawić.
Ludzie lubią bawić się przed świętą i w całą Europę są kiermasze i dlatego myśleliśmy jakieś 10 lat temu, że najwyższy czas, aby w Polsce ta przyjemność też zakorzeniła się. I stąd
Jak to się sprawdza, pani zdaniem?
myślę, że dobrze, bo od rok do rok mamy coraz więcej wystawców i przede wszystkim więcej gości odwiedzających naszego kiermasz.
A skąd ci wystawcy przyjeżdżają? Bo to nie są tylko okolice Jeleniej Góry.
Nie, to jest cały Dolny Śląsk i nawet w Czechach, trochę z Niemiec. To jest taka cała mieszanka naszej region środkowoeuropejski.
Zapraszamy serdecznie w przyszłym tygodniu oraz za 2 tygodnie. Będzie troszeczkę inny program imprezy, jest dostępny na naszym Facebooku oraz na stronie internetowej. Zachęcam do zapoznania się.
Kiermasze adwentowe w Pałacu Łomnica będą odbywać się do 13 grudnia.